Kostrzyn nad Odrą, osiemnastego lutego. W nawiązaniu do mojej wcześniejszej rolki o planowanym przywróceniu ruchu wahadłowego na ulicy Sikorskiego chciałbym przekazać Państwu szczegółowe informacje, które udało mi się uzyskać w odpowiedzi na Wasze liczne pytania. W wyniku skierowanych pytań do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad otrzymałem wyjaśnienia dotyczące organizacji ruchu w związku z kolejnym etapem budowy mostu. Etap ten nosi nazwę Etap trzy A organizacji ruchu. Odcinek z ruchem wahadłowym będzie miał około stu pięćdziesięciu metrów i będzie zlokalizowany między skrzyżowaniem z ulicą Mostową a posesją Sikorskiego dziesięć, czyli obecny budynek Santander Bank. Na moście tymczasowym ruch będzie odbywał się dwukierunkowo. W godzinach szósta dwudziesta druga planowane jest ręczne kierowanie ruchem, natomiast dwudziesta druga szósta ruchem będzie kierować sygnalizacja świetlna. Samochody ciężarowe będą mogły przejeżdżać przez most tymczasowy na Warcie. Zgodnie z informacją od wykonawcy, etap trzy A, o którym tutaj mowa, organizacji ruchu będzie obowiązywała do szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To tyle informacji, które udało mi się uzyskać. Pozdrawiam, Ryszard Dubik.